Niekończąca się historia, jaką z pewnością jest przebudowa kina Syrena, ma jednak szansę na szczęśliwy finał i to szybciej niż mogłoby nam się wydawać. Pod warunkiem jednak, że zostaną wyjaśnione kwestie związane z dokumentacją inwestycji, a dokładnie rzecz ujmując z dziennikiem budowy. O co chodzi?
Po kontroli Izby Obrachunkowej e, sprawa trafiła do prokuratury okręgowej w Sieradzu i prokuratura okręgowa w Sieradzu w, w kilka tygodni temu e, no, zabezpieczyła wszystkie dokumenty związane z przebudową kinoteatru Syrena. I na, i na dzień dzisiejszy, ponieważ nie ma dzienników budowy oryginalnych, które bo, pozostały, mówiąc, mówiąc tak troszkę kolokwialnie, zaaresztowane przez prokuraturę okręgową w Sieradzu i inne dokumenty, które są, które są z tą inwestycją związane, my nie możemy wykonywać żadnych prac na obiekcie, no bo skoro nie, nie ma dziennika budowy, to żadnego wykonawcy nie może być na placu budowy. To jest oczywiste.
Sytuacja, jak mówi burmistrz, nie jest zatem patowa, ale sen z powiek spędza jeszcze kwestia wadliwej wylewki pod kinowe fotele. Okazuje się, że jednak nie trzeba będzie jej skuwać i wymieniać na nową. Firma, która zajmie się instalacją kinowych foteli, zastosuje po prostu znacznie dłuższe śruby do ich zamocowania, co ma rozwiązać problem.
Po pierwsze, dostawca tych foteli musi je przymocować na no, kilkanaście centymetrów wkręty, plus daje nam gwarancję, właśnie gwarancja, jest kwestia gwarancji, na ile da gwarancję, że te fotele nie będą się, nie będą się, no, ruszały, no, że, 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 że będą, że będą stabilne po prostu, że będą stabilne i to jest też elementem tej specyfikacji, tego przetargu. A ponieważ, proszę Państwa, też y, mogę w tym miejscu powiedzieć, że, że y, nie chcieliśmy popełnić takiego błędu przy y, fotelach, y, który potem nas będzie drogo kosztował. Myśmy zaprosili bardzo wiele firm po to, żeby one przyjechały właśnie z tymi fotelami, bo właśnie dzięki tej firmie, która przyjechała i która, i która zobaczyła, że jakość tego, tego podłoża nie jest, powiedzmy sobie, właściwa i, i, i grozi to tym, że te fotele no, w wyniku wstawania i siadania szybko się będą ruszać i stabilne nie będą. Dzięki temu udało nam się zmienić tak specyfikację, żeby jednak właśnie dopasować kwestię mocowania i, i kwestię gwarancji. Po to, a zarazem, żeby też ten przetarg był taki, że on, że przynajmniej kilku dostawców tego typu foteli istnieje na rynku.
Zostało za, zatrudniony dodatkowo pan Adamski. Pan inspektor powrócił ten sam.
Pan inżynier, tak. Mamy teraz z gminy wyznaczonego pana naczelnika. Osoby wspierające tutaj panią dyrektor mamy, a tu widzimy takie nieprawidłowości.
Czy my jako gmina nie poniesiemy żadnych kar za to, że inwestycja zostanie przeniesiona, dajmy na to, na dwa tysiące siedemnasty rok? Jeżeli zakładając taki pesymistyczny wariant, czy nie musielibyśmy czegoś zwracać, jakiejś dotacji czy coś, no nie wiem. Po prostu pytam, być może się mylę, być może jestem w błędzie, ale pytam.
Dziękuję.
A czym się zajmuje jeszcze pan Adamski w tym momencie na placu budowy, czy tam, nie wiem, czy to jest plac budowy, czy pobiera wynagrodzenia, a wszystko stoi w miejscu.
Żadnych kar tutaj z tego tytułu nie ponosimy, dlatego że te środki, które były, które były pozyskane, to były z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i tu jesteśmy już po kontroli i, i wszystko jest ok. Były jeszcze środki z Narodowego Centrum Kultury bodajże, ale one też są rozliczone i, i, i tutaj tam nie było warunku jakie, jako takiego, że no, warunek taki sine qua non, że musi być ta inwestycja skończona w tym i w tym roku. Tutaj warunku takiego nie było, to jest przy innych ewentualnie projektach, przy innych finansowaniach. Przy tym finansowaniu nie mieliśmy takiego warunku, że musimy skończyć tą, tą inwestycję do jakiegoś tam dnia i, i nie ma obawy o to, że te środki będą zwracane. Natomiast, no, proszę Państwa, no, proszę mi uwierzyć, że... Aha, bo jeszcze było pytanie o rolę pana Adamskiego. No właśnie pan Adamski, dzięki temu, że, że fizycznie stwierdził, na, będąc na placu budowy, że nie ma, że, że nie ma, że nie ma e, ocieplenia strychu, no mógł to e, wyłapać i mogliśmy to wyłapać, plus przygotowuje całą dokumentację właśnie tą, która jest niezbędna do uzyskania odbioru technicznego.
Włodarz miasta przekonuje zatem, że być może jeszcze do końca tego roku uda się zakończyć kinową inwestycję. Musi jednak zostać ostatecznie wyjaśniona kwestia dokumentacji i wspomnianego już w materiale dziennika budowy. Nieco więcej o tej sprawie także w temacie tygodnia w kolejnej odsłonie relacji z ostatniej sesji Rady Miejskiej. Powrócimy w niej także do, jak się okazuje, kontrowersyjnej sprawy znacznych podwyżek diet dla członków Rady Nadzorczej Przedsiębiorstwa Komunalnego. Radni w tej sprawie przyjęli specjalne oświadczenie.